Dobra, okej. Miałem iść na trening, ale tak czytam sobie komentarze, patrzę. Paweł Grom wrzucił dzisiaj film, nie wiem ile go tam nie było, z pół roku. W każdym bądź razie, no fajnie, że żyjesz, Paweł. Się wszyscy o ciebie martwili. No i wyszedł znowu y, z tym tematem diety jedz co chcesz, jaka ona jest zła. Ona jest teraz bardzo zła. No, okej, będę mówił bezpośrednio w tym filmie, będę się odwoływał bezpośrednio do kanałów. Najpierw chciałem powiedzieć, żebyście sprawdzili wszyscy ten film, który opublikowaliśmy już rok temu, który ja stricte opublikowałem odnośnie jedz co chcesz. Pokrótce był on odnośnie tego, jak ludzie źle interpretują jedz co chcesz. Najpierw chciałem powiedzieć tak, macie już wgląd do naszych dzienników żywieniowych na MyFitnessPalu od ilu lat? Od trzech lat. Skąd, skąd, poczekajcie, przytoczę komentarz kolegi z drugiej strony. Chwileczkę. Nie kumasz założeń I F M. A co tu kumać? I to był cudzysłów. A co tu kumać? Czołowi promotorzy wpierdalają żelki, lody, batoniki, kebaby, bułeczki i słodkie twarożki. I F M miał być osiemdziesiąt procent clean, dwadzieścia procent junk. Aktualnie jest odwrotnie, a potem szesnastoletnia gimba się dziwi. Dlaczego mam mordę zalaną po tylu prostych węglach? Przecież makro się zgadza. Już czuję ten ból dupy szesnastolatków, którzy pół roku temu poszli na siłownię. Dorobili się dwóch centymetrów na pompie, dodatkowo e, sześciopak od zawsze, bo są chudzi, jak brzozy smoleńskie bez nóg, bez pleców. Ale I F M działa i mam wyniki. Ból, żal, am sup albo I F M, ta dzieciarnia nawet nie wie, jak to pisać poprawnie. Dobrze, że wróciłeś, Gromowładny. Z jednym się zgodzę, dobrze, że Gromo, Grom e, wróciłeś. Yy, czołowi promotorzy. Yy, rozumiem, że ma na myśli Paweł nas, jeżeli chodzi o Polskę. Tak jak mówiłem, dzienniki są w sieci od trzech lat. Gdzie mamy żelki same w tych dziennikach i słodkie bułeczki? Ha? No tak, nie wiem, druga strona medalu, Polish Fitness Freak i teraz Paweł Grom. Paweł Grom to stary cwaniak. Troszeczkę chcia, chciał, yy, no też liczył po części, że inne kanały się udzielą. Coś musi się dziać w tym community, tak? Nie może być cały czas e, spokój, cisza, trzeba jakoś zaangażować ludzi do dyskusji i tak dalej. To jest wszystko wiadome. Tylko że ten temat już jest powoli nudny. My już od kiedy działamy, było wiadomo, każdy ma swój dziennik. Patrzcie na Robura teraz. Robur ma swój dziennik. Jest w, w szczycie formy. Zrobił badania nawet, ale już chuj z tymi badaniami. Gdzie on nie tylko słodkie bułki? No, no nie. Także nie wiem, kto widzi, że my promujemy Jedz co chcesz jako większość jedzenia nieczystego i w jakimś tam małym procencie jedzenie czyste. Absolutnie się nie zgodzę. Sprawdźcie w nasze dzienniki. Hej, sprawdźcie, macie, macie większość dni z ostatnich dwóch lat, jak my jemy. Jeżeli ja mam ochotę na coś, to to sobie zjem, ale i tak większość. Jeżeli jestem sportowcem, jeżeli ja trenuję, bo się uważam za sportowca, jeżeli trenuję cztery razy w tygodniu wyczynowo, to większość diety mam tak zwanej czystej. Także to nie widzowie, bo wy obwinacie, w ogóle druga strona, gimby, szesnaście, co wy macie do tych gimb? Co, każdy był kiedyś gimbem, to chodzi właśnie o to, żeby pokazać, nie się na nich smucić, nie się na nich obrażać, że gimby piszą tak i tak, tylko każdy miał szesnaście lat kiedyś. I zamiast mówić, że gimby źle, nie wiem, rozumieją i rozkładać ręce i, i płakać sam do siebie, powiedz im. Przestań tworzyć jakieś fałszywe teorie i, i zobacz, jak naprawdę jest. Spra- sprawdźcie nasz dziennik, w którym dniu jedliśmy osiemdziesiąt procent nieczysto, dwadzieścia procent czysto. Chyba tylko po Sopocie, po zawodach. Na jakimś, nie wiem, przez tydzień czasu, bo, bo, taką bo taki mieliśmy kaprys. No, właśnie tak. I mam wrażenie, że to ty, Polish Fitness Freak i inne kanały bro staracie się tak jakby rozprzestrzenić to yy, I F M A jako... I F M A, sorry, bo zaraz mi będziesz wypominał, że źle wypowiadam, jako coś takiego skrajnego, że je się tylko syfy. Większość naszych widzów, jestem przekonany, że jest świadoma i w ogóle nie słyszałem osoby, która je większość śmieci. Tyle osób spotykamy na targach, nikt nie mówi, że je same śmieci. Co wy ma... to, to wy chyba, Paweł, stać cię na więcej, kurwa, stać cię, Paweł, na więcej. Jeżeli chcesz e, się wy-, wybić na tym, żeby sprowadzić nas w dół, stać cię na więcej. Po co masz ten kanał? Mów dalej o sterydach. Uświadamiaj ludzi o sterydach. Pokazuj swoją drogę. Może twoja droga jest lepsza niż nasza. A może nasza jest lepsza niż twoja. To już widz zadecyduje. Byle nie robić im ścieżki z głowy. To samo Polish Fitness Freak. Wpisuję jego fanpage. Dzisiaj zobaczyłem, tam udostępnił właśnie post i, i on pisze, Paweł, Bartek, pozdro Bartek, Bartek pisze, pisze tutaj, że Nie zrozum, tutaj ktoś napisał dobry komentarz. Słaba próba powrotu. Dziwię się, bo jasno jest powtarzane. I F M znaczy, że jemy czysto i możemy na przykład dwadzieścia procent kalorii dobić jedzeniem mniej czystym. Nigdy nie wyglądałem lepiej, nie czułem się lepiej psychicznie niż na I F M. Wszystko jest dla ludzi jak alkohol. Tak jest, zrównoważony człowiek potrafi mieć umiar, to samo jest I F M proste. Pozdro, dieta, trening według e, Kochelak. No i tutaj Polish Fitness Freak. Tu nie, nie zrozumiałeś, tu nie chodzi o to, czy I F M było z założenia, ale czym się stało dla mas. Większość gimbazy nie odbiera I F M jako dodania. Znowu to słowo gimbaza. Gdzie ty widzisz tych ludzi, Bartek, do cholery jasnej, którzy, którzy myślą, że my jemy osiemdziesiąt procent żelek? Kurwa twoja mać. Bartek, na litość boską, obudź się trochę i wyjdź troszeczkę z tego swojego bro myślenia, bo formę, którą uzyskasz w tym roku, którą chcę, żebyś uzyskał i ci kibicuję, mógłbyś uzyskać w osiemdziesięcioprocentowym mniejszym nakładzie, jak patrzę na twój ostatni film. Chłopaku, zajedziesz się, zdrowie jest tylko jedno. Więcej nie znaczy lepiej. I każdy się przekonał, jak, jak coś stracił, w tym wypadku zdrowie. Każdy się przekonał, że więcej nie znaczy lepiej, jeżeli stracił zdrowie. No i tutaj piszesz, że tylko, okej, że I F M w założeniu pierwotnym nie było żadną nowością, bo bro zawsze ładowali się na zasadach I F M, po zawodach też stosowali. I tutaj, i ty tutaj piszesz, że dla mas teraz I F M jest dwadzieścia procent clean i osiemdziesiąt procent junk. Gdzie? Przecież są nasze dzienniki. Są nasze dzienniki od trzech lat. Pokaż mi dzień, pokaż mi, że chociaż przez dwa tygodnie z rzędu jadłem chujowo. Następny argument. Kto wyszedł na scenę, chłopaki? Kto wyszedł na scenę z nas? Paweł, druga strona medalu. Kto wyszedł na scenę z nas? Okej, rozumiem. Możesz powiedzieć, że ja nie chcę wychodzić na scenę. Okej, ale pytanie nie brzmi, czy ty chcesz wyjść na scenę, tylko pytanie brzmi, kto z nas wyszedł na scenę? Okej. U nas na scenę wyszedłem ja, wyszedł Ponczek, Ponczek wyszedł na scenę, kurwa. Hm? Robur wyszedł, Saker wyszedł. Kto z was wyszedł na scenę? Myślę, że nie ma już co więcej drążyć. Sprawdźcie film, który zapostowałem wyżej. I to by było na tyle.
Moderacja z głową. Nie jedźcie osiemdziesiąt procent żelków. Jeżeli chcecie to od nas usłyszeć, nie, nie jemy osiemdziesiąt procent żelków i słodkich bułek. Jemy siedemdziesiąt, sześćdziesiąt procent czysto, czterdzieści procent nieczysto. Po lotach do dwudziestu procent nieczysto. Zależy od dnia, zależy od tego, jak się czujemy. Ha? I przestańcie na siłę skupiać tą energię, że my mówimy, że osiemdziesiąt procent ma być nieczystego, bo nigdy tak nie powiedziałem na żadnym filmie, ok? I jest mój dziennik na dole, jest dziennik innych chłopaków na dole. Żegnam się.